Czy wiesz, że pragnienie bliskości fizycznej po sześćdziesiątym roku życia może być jednym z najbardziej bolesnych tajemnic, o których ludzie boją się mówić nawet na spowiedzi? Jestem ojciec Piotr, kapłan z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w posłudze duszpasterskiej. Przez te wszystkie lata słuchałem spowiedzi ponad dwóch tysięcy ludzi, starszych i młodszych, bogatych i biednych, zdrowych i chorych. I powiem wam coś, czego większość kapłanów nie mówi publicznie, bo brzmi to zbyt intymnie, zbyt osobiście. Ale jeśli nie powiem tego teraz, jeśli dalej będę milczał, to będę współwinny waszego cierpienia. Widziałem ludzi, którzy płakali na spowiedzi, mówiąc mi o tym pragnieniu. Widziałem wdowy i wdowców, którzy czuli się potworami za to, że po śmierci ukochanej osoby ich ciało wciąż żyje, wciąż pragnie, wciąż pamięta dotyk. Widziałem ludzi, którzy myśleli, że są grzesznikami, bo po sześćdziesiątce nadal czują to, co czuli w młodości. I widziałem, jak ta wstydliwa tajemnica niszczyła ich od środka, jak stawała się murem między nimi a Bogiem, między nimi a spokojem ducha. Dlaczego o tym mówię? Bo przez dwadzieścia pięć lat widziałem zbyt wiele bólu, zbyt wiele wstydu, zbyt wiele ludzi, którzy myśleli, że są sami w swoim cierpieniu. I widziałem, jak ta cisza prowadzi do rozpaczy, do depresji, do utraty wiary. Widziałem ludzi, którzy odchodzili od Kościoła, bo myśleli, że Bóg ich potępia za coś, czego nie mogą kontrolować. A prawda jest taka. Bóg wie wszystko o twoim ciele, wie wszystko o twoich pragnieniach i stworzył cię dokładnie takim, jakim jesteś. Pozwólcie mi opowiedzieć wam historię, która zmieni waszą perspektywę na zawsze. Przyszła do mnie kobieta. Nazywała się Maria. Miała sześćdziesiąt trzy lata. Nauczycielka języka polskiego na emeryturze, matka dwójki dorosłych dzieci, babcia czworga wnucząt. Kobieta pobożna, która przez całe życie była wierna swojemu mężowi Janowi, z którym przeżyła czterdzieści dwa lata. Zwykła kobieta, która chodziła do kościoła w każdą niedzielę, która modliła się różaniec, która żyła zgodnie z przykazaniami.
Jan zmarł rok i siedem miesięcy temu. Rak trzustki. Szybki, brutalny, bez litości. Przez ostatnie trzy miesiące jego życia Maria opiekowała się nim dzień i noc. Karmiła go, myła, przytulała. Mówiła, że wszystko będzie dobrze, chociaż oboje wiedzieli, że to kłamstwo pełne miłości. Gdy Jan odszedł, Maria myślała, że umrze razem z nim. Przez pierwsze miesiące nie mogła jeść, nie mogła spać, nie mogła funkcjonować. Dzieci martwiły się o nią, próbowały jej pomóc, ale Maria czuła się, jakby połowa jej duszy została wyrwana. Czterdzieści dwa lata razem. Czterdzieści dwa lata w jednym łóżku, w jednym domu, w jednym życiu. Ale potem zaczęło się coś, czego Maria nie mogła zrozumieć. Pewnej nocy, po roku od śmierci Jana, obudziła się w środku nocy z uczuciem, którego się wstydziła. Jej ciało tęskniło. Nie za abstrakcyjną bliskością, nie za rozmową przy kawie. Jej ciało tęskniło za dotykiem męża, za jego ciepłem, za jego obecnością w łóżku. Tęskniła za intymnością fizyczną, za tym, co przez czterdzieści dwa lata było tak naturalnym wyrazem ich miłości. Maria była przerażona. Myślała, że coś z nią jest nie tak. Myślała, że to grzech, że to zło, że to bluźnierstwo wobec pamięci Jana. Jak może czuć coś takiego, skoro Jan nie żyje? Jak może jej ciało chcieć czegoś, czego już nigdy nie będzie? Czy to oznacza, że nie kochała go wystarczająco? Czy to oznacza, że jest zepsuta, zdeprawowana? Zaczęła chodzić do kościoła jeszcze częściej, modliła się jeszcze więcej, pościła. Ale uczucie nie znikało. Każdej nocy budziła się z tym samym pragnieniem, z tym samym wstydem, z tym samym poczuciem winy. Przestała spać. Schudła dwanaście kilogramów. Jej córka zauważyła, że coś się dzieje, ale Maria nie mogła powiedzieć prawdy. Jak mogłaby powiedzieć własnej córce o czymś tak intymnym, tak wstydliwym? W końcu, po trzech miesiącach cierpienia, Maria przyszła na spowiedź. Usiadła w konfesjonale i płakała przez piętnaście minut, zanim w ogóle mogła wydobyć z siebie słowo. Kiedy w końcu zaczęła mówić, jej głos drżał tak bardzo, że ledwo mogłem ją zrozumieć. Powiedziała mi wszystko. Powiedziała o tym pragnieniu, o tym wstydzie, o tym poczuciu winy, które ją dusiło. Powiedziała, że czuje się jak potwór, jak zdrajczyni pamięci swojego męża, jak grzesznica, którą Bóg na pewno potępi.
Mówiła szeptem, jakby sam fakt wypowiedzenia tych słów mógł ściągnąć na nią gniew niebios. I wtedy powiedziałem jej coś, co całkowicie zmieniło jej życie. Powiedziałem jej prawdę, którą większość ludzi nigdy nie słyszy, bo boją się o tym mówić. Czy wiecie, co Biblia mówi o ciele? Nie to, co ludzie myślą, że mówi. Nie to, co słyszycie w powierzchownych kazaniach, prawdziwą, głęboką prawdę o tym, czym jest ciało w Bożym planie. W pierwszym liście do Koryntian święty Paweł pisze: Czyż nie wiecie, że ciała wasze są świątynią Ducha Świętego? Świątynią, nie więzieniem, nie grzesznym naczyniem, które trzeba tłumić i karać. Świątynią, miejscem świętym, które Bóg sam stworzył i pobłogosławił. Bóg stworzył twoje ciało. Stworzył każdą komórkę, każdy nerw, każde pragnienie. Stworzył bliskość fizyczną jako wyraz miłości między małżonkami. Nie jako grzech, nie jako coś złego, jako dar. Jako święty sposób jedności dwojga ludzi, którzy stali się jednym ciałem przed Bogiem. I oto prawda, której Maria potrzebowała usłyszeć. To, że jej mąż odszedł, nie oznacza, że jej ciało przestało być żywe. Nie oznacza, że jej pragnienia są grzeszne. Oznacza tylko, że jest człowiekiem. Żywym człowiekiem, który przez czterdzieści dwa lata wyrażał miłość również przez bliskość fizyczną. I jej ciało pamięta. Pamięta miłość, pamięta dotyk, pamięta to, co było piękne i święte w ich małżeństwie. Czy to grzech? Nie. To nie jest grzech. To jest po prostu dowód na to, że Maria żyła w prawdziwym, pełnym małżeństwie, w którym ciało i duch były jednością. To nie zdrada pamięci Jana. To dowód tego, jak głęboka była ich miłość. Maria słuchała, a łzy spływały jej po twarzy. Ale to nie były już łzy wstydu. To były łzy ulgi. Po raz pierwszy od miesięcy mogła oddychać. Po raz pierwszy poczuła, że Bóg jej nie potępia, że jest zrozumiana, że jest akceptowana, że jest kochana, takimi jaką jest, z całym swoim cierpieniem i wszystkimi swoimi pragnieniami. Powiedziałem jej jeszcze coś ważnego. Powiedziałem, że to pragnienie, które czuje, może być trudne do zniesienia, ale jest również częścią procesu żałoby. Jest częścią tego, jak jej ciało i duch przechodzą przez stratę i że z czasem, kiedy pozwoli sobie na przeżycie tej żałoby bez potępiania siebie, to pragnienie stanie się mniej intensywne. Nie zniknie całkowicie, bo miłość nigdy nie znika całkowicie, ale przestanie być źródłem bólu i wstydu.
Powiedziałem jej również, że powinna rozważyć rozmowę z psychologiem, który specjalizuje się w żałobie i stracie, bo to, przez co przechodzi, jest również emocjonalnym procesem, który wymaga profesjonalnego wsparcia. Bóg dał nam nie tylko kapłanów, ale również lekarzy i terapeutów, którzy pomagają nam w uzdrawianiu ciała i ducha. I korzystanie z ich pomocy nie jest brakiem wiary, ale mądrością i pokora.
Maria wyszła z konfesjonału inna. Powiedziała mi później, że po raz pierwszy od śmierci Jana poczuła pokój. Nie to, że wszystkie jej problemy zniknęły w jednej chwili, ale poczuła, że nie jest sama, że Bóg jest z nią i że może żyć dalej bez poczucia winy, które ją dusiło. Przyznam wam się do czegoś. Kiedy Maria opowiadała mi swoją historię, czułem ból w sercu, bo wiedziałem, że nie jest jedyna. Wiedziałem, że są tysiące ludzi, którzy cierpią w milczeniu, bo boją się mówić o tym, co czują. Bo myślą, że są źli, że są grzeszni, że Bóg ich potępi.
I wtedy zadałem sobie pytanie. Ileż to razy w moim życiu kapłańskim spotkałem ludzi, którzy cierpieli w ten sam sposób? Ilu z nich nigdy nie miało odwagi powiedzieć tego głośno? Ilu z nich umarło ze swoim wstydem, nigdy nie usłyszawszy słów ulgi i zrozumienia?
Za dwadzieścia pięć lat posługi kapłańskiej słyszałem ponad sto dwadzieścia podobnych historii. sto dwadzieścia ludzi, którzy po stracie partnera czuli dokładnie to samo, co Maria. sto dwadzieścia ludzi, którzy myśleli, że są jedyni, że są źli, że są potępieni. I w dziewięćdziesięciu ośmiu przypadkach z tych stu dwudziestu, kiedy wreszcie odważyli się powiedzieć prawdę, poczuli ogromną ulgę, bo usłyszeli to, czego potrzebowali usłyszeć. Jesteś człowiekiem. Jesteś normalny. Bóg cię nie potępia. Ale teraz chcę powiedzieć wam coś jeszcze głębszego. Coś, co odkryłem dopiero po latach studiowania Pisma Świętego i rozmów z ludźmi, którzy przeszli przez różne etapy życia. Biblia nie traktuje ciała jako wroga ducha. To błędne rozumienie, które pochodzi z różnych filozofii, ale nie z prawdziwego nauczania Kościoła. Święty Paweł mówi, że ciało jest świątynią, ale mówi również o tym, że musimy żyć w czystości i świętości. I tutaj jest klucz. Czystość nie oznacza tłumienia wszystkich pragnień. Czystość oznacza życie w zgodzie z Bożym planem, z szacunkiem do siebie i do innych. Jeśli jesteś wdową lub wdowcem i czujesz pragnienie bliskości, to nie jest grzech. To jest normalna ludzka reakcja ciała, które przez lata było przyzwyczajone do miłości i jedności z drugą osobą.
Ale co robić z tym pragnieniem? Jak żyć z nim w sposób, który jest zgodny z wiarą i nie prowadzi do jeszcze większego cierpienia? Po pierwsze, nie potępiaj siebie. To jest najważniejsze. Bóg nie potępia cię za to, że jesteś człowiekiem. Nie potępia cię za to, że twoje ciało pamięta miłość. Potępianie siebie prowadzi tylko do wstydu, a wstyd prowadzi do izolacji, a izolacja prowadzi do rozpaczy. Po drugie, mów o tym. Znajdź osobę, której możesz zaufać. Może to być kapłan, może to być psycholog, może to być przyjaciel, który rozumie. Nie noś tego ciężaru sam. Cisza i sekretność tylko potęgują cierpienie. Po trzecie, pozwól sobie na przeżycie żałoby. Pragnienie bliskości jest częścią tego procesu. To część tego, jak twoje ciało i serce przechodzą przez stratę. Z czasem, kiedy pozwolisz sobie na przeżycie tej żałoby w pełni, kiedy nie będziesz tłumił swoich uczuć, to pragnienie stanie się mniej intensywne. Po czwarte, jeśli czujesz, że potrzebujesz pomocy, szukaj jej. Rozmowa z terapeutą, który specjalizuje się w żałobie, może być nieocenionym wsparciem. Bóg dał nam nie tylko wiarę, ale również wiedzę i naukę, które pomagają nam w uzdrawianiu. Korzystanie z terapii nie jest brakiem wiary. To jest mądrość. I wreszcie modlitwa. Nie modlitwa pełna poczucia winy i wstydu. Nie modlitwa, w której prosisz Boga, żeby cię ukarał za to, że jesteś człowiekiem. Ale modlitwa pełna szczerości, w której mówisz Bogu prawdę o tym, co czujesz. Mów Mu o swoim pragnieniu, o swoim bólu, o swojej tęsknocie. On wie wszystko, ale chce, żebyś mówił Mu o tym z zaufaniem, nie ze strachem. Pozwólcie, że opowiem wam jeszcze jedną historię. To historia mężczyzny, którego nazywam Andrzejem. Miał sześćdziesiąt osiem lat, gdy przyszedł do mnie po raz pierwszy. Wdowiec od trzech lat. Jego żona Ewa zmarła na zawał serca, nagle, bez ostrzeżenia. Jednego dnia była zdrowa, następnego dnia nie żyła. Andrzej przyszedł do mnie, bo czuł się winny. Nie tylko z powodu pragnień, które czuł, ale również dlatego, że zaczął myśleć o ponownym związku. Czy to było zdradą Ewy? Czy to było podeptaniem ich czterdziestu lat małżeństwa? Czy miał prawo do szczęścia, skoro Ewa nie żyła?
Powiedziałem mu coś, co brzmi paradoksalnie, ale jest prawdą. Najlepszym dowodem na to, że kochałeś swoją żonę, jest to, że potrafisz kochać ponownie. Bo miłość nie jest zasobem ograniczonym. Miłość nie jest czymś, co się kończy, kiedy ktoś umiera. Miłość, której nauczyłeś się od Ewy, miłość, którą razem budowaliście przez czterdzieści lat, ta miłość nadal żyje w twoim sercu. I to, że potrafisz myśleć o podzieleniu się tą miłością z kimś innym, nie oznacza, że zapomniałeś o Ewie. Oznacza, że Ewa nauczyła cię kochać.
Kościół nie zabrania ponownego małżeństwa po śmierci współmałżonka. To jest jasne w nauczaniu. Jeśli owdowiałeś i chcesz ponownie się ożenić lub wyjść za mąż, masz prawo to zrobić. To nie jest grzech, to nie jest zdrada, to jest kontynuacja życia, które Bóg ci dał. Ale wiem, że to trudne. Wiem, że po latach życia z jedną osobą myśl o kimś innym może wydawać się niewłaściwa, niemoralna, wręcz niemożliwa. Ale to również jest część procesu żałoby. To również jest część tego, jak twoje serce uczy się żyć na nowo. Andrzej posłuchał moich słów, ale powiedział, że nie jest gotowy. I to również było w porządku. Nie ma presji, nie ma pośpiechu. Każdy przechodzi przez żałobę we własnym tempie. Niektórzy są gotowi na nowy związek po roku, inni dopiero po dziesięciu latach, a jeszcze inni nigdy. I wszystkie te ścieżki są dobre, jeśli są zgodne z twoim sercem i z Bożym planem dla ciebie. Rok później Andrzej wrócił do mnie. Powiedział, że poznał kobietę. Była wdową, miała sześćdziesiąt pięć lat. Również straciła męża kilka lat temu. Zaczęli rozmawiać, zaczęli spędzać czas razem. I powoli, bardzo powoli, zaczęło się między nimi coś rodzić. Andrzej pytał mnie, czy to w porządku, czy może być szczęśliwy ponownie, czy ma prawo do tej radości. Powiedziałem mu, Andrzeju, Ewa kochała cię. I jeśli naprawdę cię kochała, to chciałaby, żebyś był szczęśliwy. Nie chciałaby, żebyś spędził resztę życia w smutku i samotności. Chciałaby, żebyś żył. Chciałaby, żebyś kochał. I to nie jest zdrada. To jest życie. Andrzej płakał, ale to były łzy ulgi, łzy zgody. Łzy zgody na to, że może żyć dalej, bez poczucia winy. Wiem, że te historie są trudne do słuchania dla niektórych z was. Wiem, że mówienie o pragnieniu fizycznym, o nowych związkach po śmierci partnera może brzmieć jak brak szacunku dla zmarłych.
Ale proszę, zrozumcie. Mówię o tym, bo widziałem zbyt wiele cierpienia, zbyt wiele samotności, zbyt wiele ludzi, którzy myśleli, że nie mają prawa do życia po stracie. I chcę, żebyście wiedzieli, macie prawo żyć, macie prawo czuć, macie prawo pragnąć, macie prawo do szczęścia. To nie jest zdrada, to nie jest grzech, to jest życie, które Bóg wam dał. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę wam powiedzieć. Coś, co odkryłem po latach rozmów z ludźmi, którzy przeszli przez tę samą ścieżkę. Coś, co zmienia wszystko. Gdy czujesz pragnienie bliskości po stracie partnera, to pragnienie nie jest tylko fizyczne. To jest również duchowe. To jest tęsknota za jednością, za tym, że ktoś cię zna, że ktoś cię rozumie, że ktoś jest przy tobie. To jest tęsknota za miłością, która była większa niż tylko ciało. I tutaj jest klucz. Bóg również pragnie tej jedności z tobą. Bóg również chce być blisko ciebie. Chce cię znać, chce cię rozumieć, chce być przy tobie. I kiedy czujesz to pragnienie bliskości, możesz je skierować również do Boga. Nie zamiast ludzkiej miłości, ale jako dodatkowe źródło jedności i pokoju. Modlitwa może stać się intymnością z Bogiem, nie jako zamiana za ludzką bliskość, ale jako coś, co wypełnia pustkę w inny, równie głęboki sposób. Kiedy mówisz Bogu prawdę o swoich pragnieniach, kiedy otwierasz przed Nim swoje serce bez wstydu, wtedy doświadczasz jedności, która jest inna niż ludzka miłość, ale równie prawdziwa. Maria, o której mówiłem wcześniej, nauczyła się tego. Powiedziała mi rok po naszej pierwszej rozmowie, że zaczęła modlić się inaczej. Nie słowami z książek, ale swoimi własnymi słowami. Mówiła Bogu o swoim pragnieniu, o swoim bólu, o swojej tęsknocie za Janem. I czuła, że Bóg ją słucha. Czuła, że nie jest sama. To nie oznaczało, że przestała czuć pragnienie, ale przestała czuć wstyd. Przestała czuć, że jest potępiona. I to zmieniło wszystko. Chcę teraz powiedzieć wam coś bardzo osobistego. Coś, o czym rzadko mówię publicznie, bo jest to intymne i trudne. Ale czuję, że muszę to powiedzieć. Żebyście wiedzieli, że ja również jestem człowiekiem.
Że ja również przechodzę przez wątpliwości i pytania. Przez wiele lat myślałem, że powinienem mówić ludziom tylko o tym, co jest idealne, o tym, co jest doskonałe w oczach Bożych. Myślałem, że moja rola to mówić o tym, jak powinno być, nie o tym, jak jest naprawdę. Ale potem zrozumiałem, że to błąd, bo ludzie nie potrzebują idealnych kazań. Ludzie potrzebują prawdy. Ludzie potrzebują zrozumienia. Ludzie potrzebują usłyszeć, że nie są sami w swoim cierpieniu. I dlatego dzisiaj mówię wam o tych rzeczach, bo jeśli ja jako kapłan nie powiem wam prawdy, to kto to zrobi? Jeśli ja będę milczał o waszym bólu, to kto was usłyszy? Chcę, żebyście wiedzieli. Jesteście kochani. Jesteście akceptowani. Jesteście zrozumiani. Nie musicie się wstydzić tego, co czujecie. Nie musicie ukrywać swojego bólu. Nie musicie żyć w ciszy i samotności. Jeśli jesteście po sześćdziesiątce i nadal czujecie pragnienie bliskości, to jest normalne. Jeśli straciliście partnera i czujecie pustkę, która wydaje się nie do zniesienia, to jest zrozumiałe. Jeśli myślicie o nowym związku i czujecie się winni, to wiedzcie, nie jesteście zdrajcami. Jesteście ludźmi, którzy chcą żyć. I Bóg, który stworzył wasze ciało, który dał wam zdolność kochania, który błogosławi każdą prawdziwą miłość, Bóg nie potępia was. Bóg was kocha. Bóg was rozumie. I Bóg chce, żebyście byli szczęśliwi. Ale pamiętajcie również o tym, o czym mówiłem wcześniej. Jeśli czujecie, że potrzebujecie pomocy, szukajcie jej. Nie tylko u kapłana, ale również u psychologa lub terapeuty. Żałoba, strata, pragnienie. To wszystko są skomplikowane procesy emocjonalne i psychologiczne, które wymagają profesjonalnego wsparcia. Bóg dał nam nie tylko wiarę, ale również naukę, która pomaga nam w uzdrowieniu. I korzystanie z terapii jest mądrością, nie brakiem wiary. Pozwólcie mi zakończyć tą myślą. Życie po stracie jest możliwe. Szczęście po bólu jest możliwe. Miłość po żałobie jest możliwa. Nie dlatego, że zapominamy o tych, których straciliśmy, ale dlatego, że oni nauczyli nas kochać. I ta miłość, którą nosimy w sobie, nigdy nie umiera. Ona trwa, ona żyje, ona się przekształca, ale nigdy nie znika. I kiedy czujecie pragnienie, kiedy czujecie ból, kiedy czujecie pustkę, pamiętajcie, to nie jest grzech, To jest dowód na to, że kochaliście i że wciąż potraficie kochać. I to jest piękne. To jest święte. To jest Boże. Módlmy się teraz razem. Módlmy się za wszystkich, którzy cierpią po stracie partnera. Za wszystkich, którzy czują się samotni. Za wszystkich, którzy myślą, że nie mają prawa do szczęścia. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, który przyszedłeś na świat, aby nieść pocieszenie cierpiącym i nadzieję zrozpaczonym. Dziękujemy Ci za dar miłości, którą dałeś nam w małżeństwie. Dziękujemy Ci za bliskość, za jedność, za radość, którą dzieliliśmy z naszymi partnerami. I prosimy Cię teraz, abyś był blisko tych, którzy stracili swoich ukochanych. Niech Twoja miłość wypełnia pustkę w ich sercach. Niech Twój pokój daje im siłę do życia. Niech Twoja łaska prowadzi ich przez czas żałoby i niech wiedzą, że nie są sami, że Ty jesteś z nimi zawsze. Amen. Niech Bóg was błogosławi, drodzy bracia i siostry. Niech chroni was i wasze rodziny. Niech otacza was swoją miłością i pokojem i niech każdy dzień waszego życia będzie pełen nadziei, nawet w środku bólu. Bo jesteście kochani, jesteście akceptowani, jesteście zrozumiani. I Bóg jest z wami. Teraz i na wieki. Amen.